Jeszcze dwa, jeszcze dwa. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze, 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 jeszcze ta strona. Chyba jest okej. Nie, stój. Mój numer popisowy, DJ.
Jak pan ma na imię?
To nie ta piosenka, to niskobudżetowe show. DJ-em też jestem ja. Idealnie. Nie spodziewajcie się za dużo od tego pokazu. Dzień dobry, Kołobrzeg, tak zostawcie na później, jeszcze wam zaimponuję. Ja nazywam się Szymon Kućka, jestem artystą ulicznym, cyrkowym, komikiem. Jak nie wiecie, co się dzieje, za dwie dychy robię wszystko, tak będzie łatwiej. Potrzebuję 2 minut, żeby się rozpakować i zaczynamy. Coś szybszego. Idealnie. Mnie możecie kojarzyć z ulic, z eventów, z festiwali, z Instagrama, z TikToka. W tym roku wystąpiłem w Mam Talent. Świetny pokaz, nawet magazyny plotkarskie pisały, że najbardziej żenujące show tego roku, wy nie spodziewajcie się za dużo. To się przyda. To też.